Kto przez uporczywe nękanie innej osoby lub osoby jej najbliższej wzbudza u niej uzasadnione okolicznościami poczucie zagrożenia lub istotnie narusza jej prywatność, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Działanie opisane w powyższym paragrafie określane jest potocznie jako stalking.
Kto cię nękał?
No to było kilka, a w szczytowym momencie kilkanaście, a wręcz kilkadziesiąt osób, tak mi się przynajmniej wydawało. Tyle różnych tożsamości zostało stworzonych przez tę jedną osobę, która była sprawcą.
Jak sobie z tym radziłeś?
W takiej sytuacji chyba to, czego najbardziej człowiekowi brakuje, to możliwość zwierzenia się komuś. No i pojawiła się taka jedna osoba, której rzeczywiście mogłem się zwierzyć, mogłem o tym wszystkim poopowiadać, ona chętnie słuchała.
Pomagało to?
Do czasu.
Do czasu aż?
Do czasu aż okazało się, że ten powiernik i osoba, która mnie nęka, to jest jedna i ta sama osoba.